Dzień dobry, Marek Mikołajczyk, jesteśmy na żywo, witamy w programie Rozmowa Dziennika Gazety Prawnej, a gościem D G P jest Paulina Matysiak, posłanka partii Razem. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Pani posłanko, Sejm wraca do pracy po długich wakacjach. Wypoczęła pani?
Tak, no myślę, że można to tak określić, chociaż większość tego wolnego spędzałam też na takich prozaicznych rzeczach typu remont mieszkania i każdy, kto swój urlop poświęcał na takie działania, to wie, że no, z tym wypoczęciem można dyskutować.
No tak, to prawda, chociaż no, wakacje sejmowe trochę trwają, bo ostatni raz Sejm zebrał się w lipcu, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, chyba w lipcu i wraca teraz do pracy po
Tak, i początek sierpnia to także była okazja do spotkania. Mieliśmy zaprzysiężenie prezydenta, więc parlamentarzyści też uczestniczyli w, w tej uroczystości w Zgromadzeniu Narodowym, więc ta przerwa to no, prawie pięć tygodni, więc faktycznie długie, długie wakacje.
zaprzysiężenie. Oczywiście. To był czas, jak często się mówi, pracy w okręgu, ale teraz już wracamy do wydarzeń w Warszawie. Dziś rozpoczyna się czterodniowe posiedzenie. Co najważniejszego widzi pani w tych, w tych, w tym harmonogramie, albo co może wywołać jakieś emocje, jeżeli chodzi o to, czym Sejm będzie się zajmować w najbliższych godzinach i dniach?
Na pewno, na pewno te emocje wywoła poselski projekt ustawy o zniesieniu dwukadencyjności w samorządach. Projekt, z którym wyszedł P S L, Polskie Stronnictwo Ludowe. I myślę, że wokół tego projektu będą duże dyskusje. To jest temat, który faktycznie rozgrzewa emocje, także dyskusje. Będziemy debatować pierwsze czytanie. To dopiero rozpoczęcie tego procesu legislacyjnego w, w piątek, w piątek po południu. Więc każdy, kto jest ciekawy, no zachęcam do włączenia transmisji z obrad Sejmu. To jest zresztą też ciekawe, jak do tego tematu podejdą zarówno koalicjanci, czy no w ogóle koalicja rządząca, koalicjanci P S L-u, i jak podejdzie opozycja, bo wydaje mi się, to też wynika trochę z tych rozmów z różnymi osobami, wyborcami w moim okręgu, że to jest jeden z tych tematów, który wyborcy, którym bardzo często daleko jest do Prawa i Sprawiedliwości, chwalą. Przypomnijmy, to jest rozwiązanie, które wprowadził PiS kilka lat temu. Osoba, która sprawuje urząd, jest burmistrzem, wójtem czy prezydentem, nie może kandydować więcej niż dwa razy.
To powiedzmy może faktycznie o tych zmianach, to znaczy w Polsce przez wiele lat faktycznie było tak, że e, samorządowcy piastowali swoje funkcje przez dwadzieścia czy nawet więcej lat. Sam pochodzę z Torunia, gdzie prezydent Michał Zaleski prezydentem był od dwa tysiące drugiego roku do zeszłego, do zeszłego roku, kiedy były wybory. Faktycznie ci samorządowcy w ramach tej dwukadencyjności jeszcze mogą pełnić swoje funkcje, ci długoletni, no ale od kolejnych wyborów faktycznie byłoby już tak, że, że kolejnej kadencji nie mogliby piastować. No i właśnie teraz pytanie jest, czy ta ustawa P S L-u zyska większość w parlamencie i potem ewentualnie podpis prezydenta. Wiemy, że w koalicji rządzącej, w większości parlamentarnej, no, no chyba nie ma przekonania, że to jest na pewno słuszna idea. A pani jak do tego podchodzi?
Wydaje mi się, że w parlamencie też nie będzie większości y, dla takich rozwiązań. Tu warto jeszcze się zatrzymać, bo tak, mamy wprowadzoną dwukadencyjność, ale też mieliśmy wydłużenie tych kadencji. Tak naprawdę w tym momencie, jak popatrzymy na te obowiązujące przepisy, prezydent miasta, wójt gminy może swoją funkcję sprawować przez dziesięć lat. To nie jest mało czasu, umówmy się, to jest taki okres, w którym naprawdę można wiele zmienić, wiele wprowadzić, pokazać też dobre rozwiązania. I myślę, że zniesienie tej dwukadencyjności będzie tak naprawdę ze szkodą dla samorządów, zwłaszcza tych miejsc, które są bardzo często po prostu zabetonowane, bo ten system władzy, który często ci samorządowcy po prostu też uruchamiali, własne media samorządowe, jakieś gazety, telewizję, powoduje, że tak naprawdę przestrzeni dla opozycji, dla innych rozwiązań, innego spojrzenia po prostu jakby systemowo z założenia nie ma, więc to rozwiązanie, które zostało wprowadzone, no rozbija bardzo często takie lokalne układy. Wydaje mi się też, że Polacy też no, tego chcą. Z pewnością nie chcą tego samorządowcy. Ja miałam okazję w ubiegłym tygodniu wysłuchać takiej dyskusji w Karpaczu podczas forum ekonomicznego właśnie dotyczącej tego tematu. Co prawda dyskusja była, bym powiedziała, dość stronnicza, ponieważ brali w udział w tej dyskusji tylko prezydenci czy samorządowcy, bo był też marszałek województwa, którzy no mocno obstawali i bronili tych swoich posad, a cały panel nosił bardzo przewrotny tytuł Dwukadencyjność w samorządach, czy to jest wymiana elit, czy może ograniczenie demokracji.
Mhm.
Więc mniej więcej z takim nastawieniem ta debata się odbywała. Natomiast jak porozmawia się ze zwykłymi ludźmi, z mieszkańcami wielu miast, to mm, oni nie widzą niczego kontrowersyjnego w, w tych zapisach. Do tego ten projekt P S L-u umożliwia także, tego do tej pory nie było, y, kandydowanie przez kandydatów na wójta, burmistrza, prezydenta do rad powiatu albo sejmiku województwa, czyli no jeszcze takie rozszczelnienie tego, tego systemu.
Tak, to może powiedzmy dzisiaj prezydenci mogą zasiadać jedynie w Radzie Gminy lub Radzie Miasta. Ten projekt trochę rozszerzyłby możliwości łączenia tych, tych dwóch mandatów.
Tak, i to są tak naprawdę dwie różne y, y, sprawy, bo z jednej strony oczywiście można dyskutować nad tym, czy kandydat do Rady Miasta y, Na stanowisko włodarza danej gminy, może też kandydować do sejmiku albo do Rady Powiatu, no jakby być też kandydatem w innych, w innych komitetach i, na, i w, do tych gremiów na innym szczeblu samorządu terytorialnego. Można się nad tym zastanowić, na spokojnie trzeba byłoby to przeanalizować, ale jakby drugą rzeczą, drugim tematem i tym właśnie największym w tym projekcie, w tej nowelizacji jest zniesienie dwukadencyjności. Czyli no, generalnie P S L wychodzi z rozwiązaniem, który, no nie wiem, no wychodzi naprzeciw oczekiwaniom pewnie ich własnym politykom, samorządowcom z, no, na różnym terenie.
Pani posłanko, wróćmy do harmonogramu prac Sejmu. Przeglądając go przed naszą rozmową, można było natknąć się na rzeczy, które tam są, ale bardziej zastanawiam się, czego tam nie ma. Nie ma tam chociażby prezydenckiego projektu ustawy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym. Patrzę na datę, dziewiątego września mamy dzisiaj, jutro kończą się konsultacje, czyli krótko mówiąc, chyba na tym posiedzeniu państwo nie zajmą się jeszcze tym projektem, być może na kolejnym wrześniowym. Pytanie tylko, co tak naprawdę z tym projektem prezydenta odnośnie C P K się wydarzy. Mieliśmy już doświadczenia, jeżeli chodzi o dyskusję nad kształtem C P K i chyba możemy się spodziewać, że ten projekt no, tej większości w parlamencie również nie uzyska.
Może tak się skończyć też ta historia, natomiast na pewno istotna będzie dyskusja wokół rozwiązań w tym projekcie, wokół w ogóle samego projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego. Zobaczymy, kiedy marszałek skieruje ten projekt do prac. Faktycznie do jutra jeszcze każdy z obywateli może wziąć udział w konsultacjach społecznych. Wystarczy wejść na stronę Sejmu, kliknąć w zakładkę konsultacje społeczne i, i zostawić swoje uwagi, swój komentarz. Tych uwag już jest teraz sporo. Ostatnie dwa dni, żeby to zrobić właśnie przy tym, przy tym rozwiązaniu, przy tym projekcie. Trudno mi jest oceniać, jak będzie dokładnie wyglądała ta dyskusja.
To zapytam o coś innego. Ten projekt jest potrzebny?
Na pewno potrzebna jest po pierwsze rzeczowa dyskusja, przyspieszenie realizacji tego projektu, rozstrzygnięcie pewnych kwestii, które są wątpliwe. No, teraz w ostatnim czasie ta dyskusja dotyczy przede wszystkim kwestii prędkości eksploatacyjnej pociągów na budowanych liniach kolei dużych prędkości. Założenie było takie, że to będą pociągi, które będą jeździły dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Teraz mamy przyspieszenie, ta prędkość eksploatacyjna ma wynosić trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę, mimo że niektórzy politycy koalicji rządzącej mylą się i mówią o trzystu pięćdziesięciu.
I to ma...
O trzystu pięćdziesięciu to nawet Centralny Port Komunikacyjny e, mówił.
Bo generalnie sama linia jest w taki sposób projektowana, że pociągi będą mogły osiągnąć, osiągać tam taką prędkość i mówimy tutaj po prostu o tych rozwiązaniach tego, jak ta linia będzie wybudowana, jakie łuki, jakie odległości i tak dalej, i tak dalej, wszystkie te technikalia. To jest niezwykle istotne. Natomiast jeżeli chodzi o samą prędkość pociągów, no to ma to absolutnie znaczenie, jeżeli chodzi też później o mm, korzystanie z tego środka transportu przez podróżnych, bo mm, ta prędkość ma znaczenie, jeżeli chodzi o i ceny biletów, mm, o kwestie związane z zatrzymywaniem się w miastach. Dla mnie szczególnie mm, istotne w tym projekcie jest to, żeby mm, ten projekt też uwzględniał miasta średniej wielkości, żeby tam też można było z tej oferty skorzystać, żeby to nie był projekt, który stawia tylko na wielkie aglomeracje i jest projektem dla dużych miast, bo uważam, że to po prostu jest niesprawiedliwe. Skoro wydajemy na to bardzo duże środki publiczne, to powinniśmy też z tą ofertą trafiać do innych mieszkańców. I teraz ta
Ale gdyby miała pani wskazać, bo to mnie najbardziej chyba zastanawia. Mamy dwa projekty, to znaczy mamy projekt prezydenta i mamy ten projekt, który realizuje e, pełnomocnik rządu, e, wiceminister Lasek. Jakie są podstawowe, nie wiem, trzy, dwie różnice? Dlaczego dzisiaj warto wrócić do dyskusji na temat koncepcji C P K?
Przede wszystkim tam jest kwestia związana z harmonogramami. Ona też budzi sporo kontrowersji, prawda? Bo przeciwnicy powiedzą, no ale jak to w ustawie będziemy wpisywać jakieś konkretne daty, to jest, no to jest nierozsądne, tak się nie robi, tak się nie prowadzi inwestycji. No te daty są po to, żeby tak naprawdę wymóc presję na i spółce, na pełnomocniku, żeby ten projekt realizowali ambitnie, żeby go nie opóźniali, żeby tutaj wszystko szło tak jak należy, a nie się gdzieś tam ślamazarzyło. To jest podstawowa rzecz i ona po prostu wynika, pojawiła się też po poprzednim roku, bo przypomnijmy, najpierw mieliśmy do czynienia z tym obywatelskim projektem ustawy, który został no, zamrożony już na poziomie, na poziomie Sejmu. Po całym okresie pół roku, kiedy nie wiadomo było, czy projekt C P K będzie realizowany, mieliśmy do czynienia z tymi mitycznymi audytami, które się nie odbyły i cała atmosfera wokół tej inwestycji no była mocno i gęsta, i wątpliwa, nie wiadomo było, w którą stronę i jakie kroki podejmie rząd. Kolejna kwestia to jest cała lista linii kolejowych, które mają być uwzględnione w tym projekcie. Tak jak miało to być w tej realizacji przygotowanej przez poprzedników. I myślę, że to jest przede wszystkim potrzebna rzecz, ponieważ my o wielu kwestiach w tym momencie nie wiemy, nie ma żadnej komunikacji ze strony spółki. No i oczywiście jest ta kwestia tej prędkości, o której już dzisiaj mówiliśmy. Ale to oczywiście nie, nie, nie wszystkie tematy. Przypomnijmy, że na przykład dyskutowaliśmy o pewnym ograniczeniu finansowania często po prostu prywatnych przewoźników przez samorządy w regionach i wiemy, jak to wygląda. To są po prostu duże dotacje do tego, żeby jakiś przewoźnik po prostu zatrzymywał się, lądował i odlatywał z konkretnego lotniska. Nie rozwiązuje to w żaden sposób problemów transportowych mieszkańców danego województwa. I tutaj chyba by przydały się po prostu ograniczenia, bo bardzo często pod przykrywką promocji regionu no, idą sute, sute dotacje dla konkretnych linii lotniczych.
Wiedząc to wszystko, pani posłanko, ma pani przed sobą projekt prezydenta. Jak pani zagłosowała? Chciałaby pani, żeby on wszedł w życie?
Tak, tak. Ja na pewno będę za tym projektem głosować. A co się zadzieje na poziomie parlamentu, to oczywiście zobaczymy, bo no, ten proces legislacyjny jest długi, chociaż no, pewnie pewnymi wątpliwościami napawa to, co się wydarzyło z projektem obywatelskim, bo pamiętajmy, tamta dyskusja
Mówimy o projekcie obywatelskim, który został złożony do Sejmu trochę wcześniej.
w zeszłym roku, on trafił do Sejmu na początku września, czyli to był podobny timing.
Tak.
Przy projektach obywatelskich jest ten warunek, że w ciągu trzech miesięcy ten projekt musi trafić do pierwszego czytania. Faktycznie tak się stało. W grudniu mieliśmy dyskusję na sali plenarnej. Potem projekt trafił do komisji. No i na poziomie komisji wczesną wiosną no, wydarzyło się to, że Platforma Obywatelska, jeden z posłów tego ugrupowania, złożył wniosek o odrzucenie tego projektu w całości. Ten wniosek został przegłosowany głosami koalicji rządzącej. To jest w ogóle też o tyle skandaliczne, że poza taką wstępną debatą ogólną w ogóle nie przeszliśmy do procedowania tego projektu, zajęcia się poszczególnymi artykułami, a strona społeczna, przedstawiciele wnioskodawców nie mogli nawet przedstawić swoich poprawek, bo też przyszli z poprawkami do swojego projektu po tym czasie, kiedy on no, doczekał się, tak, tej dyskusji w komisji. No i jakby temat został zamieciony pod dywan, bo ten proces się nie zakończył. Nie mieliśmy sprawozdania komisji na sali plenarnej, nie mieliśmy drugiego czytania i tak dalej, i tak dalej.
Zobaczymy, kiedy ten prezydencki projekt zostanie rozpatrzony przez posłów.
Ja bym obstawiała, że tutaj rządzący nie będą zwlekali z tym projektem. To na pewno im nie będzie służyło. Będą chcieli jak najszybciej pewnie ten temat zamknąć, rozstrzygnąć.
I myślę, że jeśli nie to drugie posiedzenie we wrześniu, to pewnie któreś z październikowych na tych posiedzeniach ten projekt trafi do pierwszego czytania.
Szczególnie, że tych projektów prezydenckich trochę jest, to znaczy projekt dotyczący C P K był pierwszym projektem, który trafił do Laski Marszałkowskiej. Wiemy, że dwa kolejne zostały odesłane do prezydenta, żeby uzupełnił braki formalne, ale trochę tych projektów złożonych przez Karola Nawrockiego no, przed państwem do rozpatrzenia jest. Ja zastanawiam się nad inną rzeczą. Dzisiaj oprócz Sejmu zbiera się również rząd. Po południu Rada Ministrów. Jednym z punktów są, pozwolę sobie tutaj zacytować, priorytety polityki Rady Ministrów wraz z wykazem priorytetów polityki członków Rady Ministrów przedstawia minister Maciej Berek dzisiaj o trzynastej. No tak, trochę tych, trochę tych nowych otwarć już mieliśmy.
Mhm.
Chyba szykuje nam się kolejne. Każdy z ministrów dostał zadanie domowe od Donalda Tuska, żeby przygotować swoje priorytety.
<laughs>
Pani się uśmiecha. Dlaczego?
Ja myślę, że jest to taka odpowiedź na te działania pana prezydenta, który faktycznie stawia w, no, w takim niezbyt korzystnym świetle i w niewygodnej pozycji rząd, bo to rząd jest wzywany do bardziej do odpowiedzi, do reakcji i niezależnie od tego, co się z tymi konkretnymi prezydenckimi projektami zadzieje, bo niektóre z nich trafiły do konsultacji, na przykład ten projekt o mrożeniu cen energii i te konsultacje chyba kończą się pod koniec miesiąca, więc bardzo y, późno, jeżeli chodzi o procedowanie tego projektu i, w, i faktycznie wdrożenie tych rozwiązań w życie. Ma być projekt rządowy już zapowiedziany. To w ogóle nie ma znaczenia. Tak, na, tak naprawdę nie fiksujmy się na tym, kto jaki projekt złożył. Na pewno politycy muszą przyjąć rozwiązania, które będą chronić konsumentów i obywateli przed podwyżkami cen energii. To jest jasne i tu się nie ma obrażać, kto jaki projekt przyniesie. Po prostu za dobrymi rozwiązaniami trzeba będzie zagłosować.
Ale wró- wróćmy na chwilę do tych priorytetów. To znaczy, czego pani się spodziewa, że jak nie wiem, opozycja nawołuje, zostaną, zostaną zagonieni ministrowie do pracy, coś się zmieni w polityce prowadzonej przez państwo, nie wiem, komunikacja będzie lepsza.
Znaczy te wszystkie zapowiedzi, bierzemy się do roboty, jest rzecznik rządu, to już znamy z minionych miesięcy. Ja myślę, że tutaj musiała zostać wypracowana odpowiedź na, na działania po prostu ze strony Kancelarii Prezydenta, bo to jest nowa sytuacja, w której to prezydent w pewien sposób nadaje, czy może inaczej, chce nadawać ton i jego działania, jego propozycje i rozwiązania ustawowe no muszą spotkać się z jakąś odpowiedzią ze strony rządu, niezależnie od tego, jaka ona będzie, czy to będzie y, nie wiem, poparcie, przyjęcie tych rozwiązań jako własnych, czy może jeszcze jakaś inna droga, typu przyblokujemy ten projekt, ale złożymy własny albo złożą go posłowie. To wszystko wymaga tak czy siak jakiegoś namysłu, podjęcia decyzji ze strony rządu, więc no, siłą rzeczy koalicja rządząca, może tak to powiem, bo to nie tylko rząd, ma po prostu więcej spraw do ogarnięcia, takich, których jeszcze parę miesięcy temu nie było, bo przypomnijmy, ta prezydentura Andrzeja Dudy była o wiele spokojniejsza i myślę, że za chwilę faktycznie rządząca koalicja będzie tęskniła za Andrzejem Dudą, z którym ta kohabitacja była o wiele i spokojniejsza, i taka mniej emocjonująca, tak bym to powiedziała.
Wydaje mi się, że już trochę dzisiaj widzimy, że nawet oczywiście Karol, Karol Nawrocki jest innym prezydentem niż Andrzej Duda, ale też otoczenie prezydenta jest już troszeczkę inne, jeżeli chodzi o otoczenie Karola Nawrockiego i współpracowników Andrzeja Dudy. Wracając do tych naszych priorytetów, o których rozmawialiśmy, pani oczekuje jakichś tematów od poszczególnych ministrów, że na tej agendzie się pojawią, że zostaną zaprezentowane jako, jako coś, co dla poszczególnych ministrów będzie teraz takim oczkiem w głowie?
Trudno powiedzieć, czy, znaczy po pierwsze trudno powiedzieć, jakie te propozycje zostaną przedstawione. Jak rozumiem, te, które pojawią się w przestrzeni publicznej zaprezentowane przez ministra Berka, to muszą być propozycje, które są uzgodnione ze wszystkimi koalicjantami, żeby tutaj nie było żadnych tarć i niedomówień. To jest oczywiście sprawa rządu, jakie projekty na te drugie dwa lata swojego rządzenia przedstawi, ale myślę, że kluczowe, zwłaszcza z perspektywy obywateli, jest to, żeby po prostu te projekty zostały zrealizowane. Myślę, że nikt nie czeka na obietnice bez pokrycia, obietnice, które nie zostaną zrealizowane, a z tym mieliśmy do czynienia w ostatnim czasie i to budziło i dużo frustracji, i tak naprawdę po prostu dużo rozczarowań wobec tej koalicji, też koalicji przecież w której my jako Razem też byliśmy, kiedy startowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w wyborach parlamentarnych. Ja myślę, że to rozczarowanie nie, nie bierze się po prostu znikąd, kiedy obiecuje się pewien pakiet rozwiązań i żadnych z nich nie wprowadza się w życie i nie widać też chęci, żeby pewne tematy podjąć. W wielu obszarach też polityka rządu jest bardzo podobna do tej polityki poprzedników. No po prostu u wyborców budzi to, budzi to jakby rozczarowanie i to jest sprawa oczywista, że ona się po prostu pojawia. Pytanie, jaka będzie tak naprawdę ta dzisiejsza odpowiedź, ta odpowiedź na tę jesień i na kolejne miesiące. Jeżeli ona ma być tylko znowu takim mamieniem, pięknymi słowami i deklaracjami bez pokrycia, no to rząd sam się po prostu wkopie w problemy.
Na koniec naszej rozmowy chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz, na którą, na którą będziecie Państwo głosować. W piątek wybór nowego prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Mariusz Haładyj, kandydat wysunięty przez marszałka Szymona Hołownię, Tadeusz Dziuba, kandydat wysunięty przez Prawo i Sprawiedliwość. Pani już wie, jak pani zagłosuje?
Jeszcze nie wiem, do piątku jest jeszcze trochę czasu. Będziemy,
A zastanawia się pani?
będziemy o tym rozmawiać na poziomie koła. To będzie decyzja podjęta wspólnie. Tej komunikacji ze strony Razem jeszcze nie było. Na pewno jest to funkcja, stanowisko, no też po, po pierwsze bardzo ważne i trzeba tutaj po prostu odpowiedzialnie podejść do wyboru tej osoby, która ma stać na czele Najwyższej Izby Kontroli, po to, żeby uniknąć no, różnego rodzaju przesunięć. Wydaje mi się, że też w ostatnim czasie widzieliśmy, w jaki sposób N I K jest zarządzany przez pana Banasia. Ja bym chciała, żeby to była instytucja, która jest darzona szacunkiem, niezależnie jaki polityk, z jakiego ugrupowania na N I K patrzy, bo no to jest, no to jest właśnie taka instytucja, która ma sprawdzać, która ma kontrolować, która nie może być wykorzystywana w takiej doraźnej walce politycznej, nie może być po prostu batem czy pałką na swoich przeciwników po to, że teraz robimy no, wymuszone kontrole po to, żeby cokolwiek po prostu napisać i wyciągnąć po prostu jakieś wnioski i, i obarczyć winą. No i tutaj sobie można podstawić konkretne ugrupowanie, bo wszystko zależy od czasu, od miejsca, od, od projektu. Bardzo bym tego chciała, bo tak naprawdę to jest narzędzie kontroli tego, jak z jednej strony i wygląda stanowienie prawa, i jak wygląda realizacja tego prawa w praktyce wielu różnych inwestycji. Ja zresztą w ostatnim czasie także składałam wniosek o kontrolę do N I K u i mam nadzieję, że ta kontrola zostanie podjęta. To jest temat ważny i tu jak pan mieszkał w Toruniu, to na pewno zna i Bydgoszcz, i wie, że problem z terenami po Zachemie jest tam bardzo duży. Tam była rekultywacja tych terenów.
To prawda.
Chciałabym, żeby zostało to sprawdzone, w jaki sposób te wszystkie złe substancje były traktowane, czy wszystko, czy wszystko w projekcie realizowanym tam na miejscu, projekcie, który kosztował naprawdę bardzo duże miliony złotych, odbyło się jak należy. I właśnie w takich sytuacjach Najwyższa Izba Kontroli, ich delegatury są po prostu potrzebne. One nie mogą być traktowane jako narzędzie doraźnej walki politycznej. Partia Razem na pewno w ten sposób będzie podchodziła do wyboru no, osoby na tak ważnym stanowisku.
Gorący polityczny, jesienny okres przed nami. Pani posłanko, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
A gościem rozmowy D G P była posłanka partii Razem Paulina Matysiak. Ja nazywam się Marek Mikołajczyk. Bardzo dziękujemy za uwagę.